Ostre reakcje na tekst Jarosława Kaczyńskiego, który został rozesłany do wszystkich europosłów i wszystkich ambasadorów w Polsce. Przekonuje w nim, że Rosja prowadzi politykę neoimperialną i nie spotyka się to z odpowiednią reakcją Europy i Ameryki. Sławomir Nowak z Kancelarii Prezydenta ma nadzieję, że Jarosław Kaczyński wycofa się z tego listu, bo jest sprzeczny z polską racją stanu. Bartek Wróblewski.
Jarosław Kaczyński w artykule ostrzega przed odbudowującą swoją dawną strefę wpływów Rosją. Prezes PiS krytykuje przy tym bierność przywódców europejskich, a także malejące zaangażowanie Stanów Zjednoczonych w Europie.
Neoimperialna polityka zagraniczna Moskwy nie budzi kontrreakcji ze strony największych politycznych rozgrywających w Europie i Ameryce. Zacieśnianie bilateralnej współpracy największych państw europejskich z Rosją, podyktowane względami ekonomicznymi, niesie ze sobą poważne konsekwencje polityczne i zmniejsza znaczenie Unii Europejskiej.
Tekst rozesłano do ambasadorów krajów członkowskich Unii akredytowanych w Polsce, a także do ambasadorów m.in. Stanów Zjednoczonych i Izraela.
Po prostu trzeba o tym mówić, trzeba o tym pisać, a nie udawać, że jest inaczej niż jest, nie prowadzić politykę czystych pozorów.
Na artykuł ostro odpowiedział dziś minister spraw zagranicznych.
Jeśli chodzi o kolejne wystąpienia prezesa Jarosława Kaczyńskiego, to wybaczą Państwo, ale ja zadaję sobie zawsze pytanie, czy tym razem pan prezes jest na proszkach, czy nie.
Mimo że w tekście nie padają zarzuty pod adresem rządu, prezydencki minister nazywa go elementem walki politycznej. Zdaniem Sławomira Nowaka artykuł jest utrzymany w duchu polityki szefowej dyplomacji w rządzie PiS Anny Fotygi i podważa zasadność polskiej polityki zagranicznej.
Mam nadzieję, że to jest odosobniony głos i że też usłyszymy słowa wyjaśnienia i przede wszystkim wycofanie się z tego listu przez pana prezesa Kaczyńskiego.
Prezes PiS napisał, że by polityka zagraniczna była skuteczna, musi być najpierw moralnie słuszna. Słowa te skierował do uczestników międzynarodowej sceny politycznej.
Polska jest krajem granicznym Unii, dlatego my jesteśmy najbardziej zagrożeni w kontekście gazowym i innym ewentualną zmianą sytuacji. W związku z tym mobilizowanie przywódców państw, które miałoby na celu zwiększenie bezpieczeństwa Polski, jest oczywiście rzeczą potrzebną i wskazaną.